Gdybyście mieli opisać konsolę Xbox Series S, pewnie powiedzielibyście o tym, jak uroczo mała jest ta cyfrowa konsola nowej generacji, albo jak bardzo przyjazna dla oka i portfela jest jej cena. Nie da się ukryć, że faktycznie jest niezwykle zgrabna i do tego atrakcyjna cenowo. Ale Series S kryje w sobie jeszcze wiele innych niesamowitych cech. Oto kilka z nich, które to potwierdzą.
Jeśli chodzi o gry wideo, to łatwo wpaść w pułapkę chomikowania. Jasne, nie graliście w dany tytuł od lat, a jego sequel był o wiele lepszy, ale kto powiedział, że w przyszłości nie dopadnie was nieodparta potrzeba, by znów do niego wrócić? Chyba najlepiej po prostu zostawić go zainstalowanego. Choć Xbox Series S jest wyposażony w pięćset dwanaście gigabajtów pamięci, może się okazać, że dość szybko ją zapełnicie, jeśli nie będziecie chcieli usunąć żadnej ze swoich gier. Najbardziej oczywistym rozwiązaniem w takiej sytuacji jest dodanie zewnętrznego dysku, takiego jak karta rozszerzeń pamięci Seagate, która daje ogromną przestrzeń jednego terabajta do wykorzystania. Ale nieco sprytniejszym rozwiązaniem jest opcja, którą daje Wam Series S, mianowicie możliwość częściowej instalacji niektórych gier. Uwielbiacie kampanię dla jednego gracza, ale nie przepadacie za multiplayerem? A może chcecie zagrać w konkretną grę z kolekcji? Menu Zarządzaj grami i dodatkami pozwala wybrać, co chcemy zachować. Dotyczy to tytułów takich jak Gears pięć, Call of Duty i The Master Chief Collection, a każdy z tych tytułów to całkiem spory zjadacz pamięci, więc wybranie części, którą chcemy zainstalować, jest naprawdę świetnym patentem.
Ale co jeśli w ogóle nie chcecie instalować danej gry? Może zabrakło Wam miejsca na dysku, a może Wasi znajomi już zagrywają się multiplayerem tytułu, którego jeszcze nie zdążyliście pobrać. Bez względu na to, jaki macie problem, najlepszym wyjściem jest chmura. Posiadacze abonamentu Xbox Game Pass Ultimate mogą teraz streamować całą masę tytułów bezpośrednio na swoje konsole, dzięki czemu mogą od razu wskoczyć do takich gier jak Forza Horizon pięć, Hades, No Man's Sky czy Back four Blood bez żadnego paska postępu w zasięgu wzroku. Dodatkowo, jeśli ktoś inny okupuje telewizor, chmura umożliwi Wam streamowanie wielu tytułów z biblioteki Xbox Game Pass na Wasze urządzenie mobilne, a granie zdalne pozwoli Wam przesłać gry zainstalowane na Waszej konsoli. Dzięki potężnej mocy tej maleńkiej konsoli możecie streamować gry w płynnych sześćdziesięciu klatkach na sekundę, o ile tylko Wasze połączenie z internetem sprosta wyzwaniu. Z kolei dzięki urządzeniom peryferyjnym, takim jak Razer Kishi i Backbone One, które przekształcają telefon w doskonałą konsolę przenośną, możecie nadal cieszyć się ulubionymi grami na Xbox Series S, nawet wtedy, gdy nie korzystacie z samej konsoli.
W porównaniu z potężnym Xboxem Series X można by pomyśleć, że Series S nie jest prawdziwą konsolą nowej generacji. I choć byłby to karygodny błąd, to jesteśmy w stanie go wam wybaczyć. Co prawda tylko Series X może uruchamiać gry w pełnej rozdzielczości cztery K, ale Series S zapewnia krystalicznie czysty obraz w rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p, a nawet może skalować gry do cztery K, więc ci z was, którzy mają nowe, wypasione telewizory, nie stracą ani jednego piksela. Poza tym, jeśli macie zainstalowane na swojej konsoli aplikacje do streamowania, będziecie mogli oglądać ulubione filmy i programy w cztery K. Pod względem wizualnym kolejną rzeczą, która naprawdę wyróżnia tę generację konsol, jest jedwabiście płynny framerate, do którego już się przyzwyczailiśmy, a Series S wypada pod tym względem równie dobrze. Konsola osiąga sześćdziesiąt klatek na sekundę w ogromnej liczbie tytułów, w tym w wielu starszych grach, które zostały ulepszone za sprawą F P S Boost, a nawet osiąga sto dwadzieścia klatek na sekundę w takich tytułach jak Gears pięć, Warzone i Fortnite. Sprawdźcie dowolny z tych tytułów na Series S, a wasze oczy nie będą miały wątpliwości, że właśnie doświadczyły w pełni next-genowego bogactwa.
Wiele gier wygląda od razu lepiej po uruchomieniu na konsoli Xbox Series S dzięki funkcji F P S Boost, zwiększającej liczbę klatek na sekundę w wielu tytułach, oraz funkcji Auto H D R, która pomaga wielu innym grom ze wsteczną kompatybilnością naprawdę zabłysnąć. Jednak żeby doświadczyć maksimum możliwości Series S, najlepiej sięgnąć po tytuły, które zostały zoptymalizowane specjalnie dla sprzętów nowej generacji. A tak się składa, że Series S sprawia, że jest to niewiarygodnie proste. Po pierwsze, wszystkie zoptymalizowane gry są opatrzone specjalnym logo Series X S, dzięki czemu od razu widać, które z nich wykorzystają pełny potencjał waszej konsoli. A po drugie, podczas przeglądania gier w Microsoft Store naciśnięcie przycisku X spowoduje wyświetlenie filtra i pozwoli zawęzić listę gier do tych, które zostały zoptymalizowane. Możecie nawet skupić się na konkretnych możliwościach next-genów. Więc jeśli szczególnie chcecie poczuć smak rozgrywki w stu dwudziestu klatkach na sekundę i szukacie tytułu, który Wam w tym pomoże, po prostu wrzućcie te opcje do filtra i obserwujcie, jak ekran zapełnia się takimi tytułami jak Gears pięć, The Master Chief Collection czy Knockout City.
Chociaż nowe, pięknie zoptymalizowane tytuły są naprawdę wspaniałe, długoletni gracze Xboxa z pewnością mają też kilka starszych ulubionych gier, w które chętnie zagraliby na nowym sprzęcie. Zapewnienie im tej możliwości to główny element filozofii marki Xbox, więc przeniesienie wysłużonych tytułów na nową konsolę Series S jest niezwykle łatwe. Wystarczy uruchomić jednocześnie konsolę Xbox One i Series S, podłączyć je do tej samej sieci i przejść do menu ustawienia na swojej next-genowej maszynie. Wystarczy potem przejść do zakładki System, wybrać kopia zapasowa i transfer, a następnie opcję transfer sieciowy. Teraz możecie spokojnie przejrzeć gry na starej konsoli, przenosząc te, z którymi jeszcze nie chcecie się rozstać. Lub jeśli wolicie trochę bardziej praktyczne podejście, możecie nawet przerzucić swoje gry na zewnętrzny dysk i przenieść je w ten sposób. Co prowadzi nas do naszej następnej podpowiedzi.
A oto naprawdę sprytny, mały sekret konsoli Xbox Series S, idealny dla graczy, którzy lubią używać tego samego kontrolera do swojej konsoli oraz do innych urządzeń. Znacie ten przycisk synchronizacji z tyłu kontrolera, którego używacie za każdym razem, gdy chcecie go do czegoś podłączyć? Otóż jeśli przytrzymacie go, aż przycisk Xboxa na kontrolerze zacznie migać, a następnie dwukrotnie go wciśniecie, kontroler synchronizuje się z urządzeniem, do którego był wcześniej podłączony. Korzystając z tej przydatnej sztuczki, możecie w mgnieniu oka przełączać się między grą na P C a konsolą, ciesząc się przy tym wyprofilowanymi uchwytami, hybrydowym D-padem i poręcznym przyciskiem Share swojego ulubionego kontrolera Xbox.
Kolejną fajną funkcją, o której mogliście nie wiedzieć, jest opcja co-pilota w konsoli Xbox Series S. Zasadniczo funkcja ta pozwala dwóm graczom z dwoma różnymi kontrolerami grać jako jedna postać, więc jedna osoba może zająć się ruchem, podczas gdy druga będzie na przykład celować. Jest to naprawdę świetne narzędzie dla tych, którzy grają z dziećmi, które są trochę za małe, żeby samodzielnie poradzić sobie ze wszystkimi przyciskami. To trochę tak, jakby dać im zabawkową kierownicę, żeby mogły udawać, że to one prowadzą. Chociaż w tym scenariuszu kierownica jest w rzeczywistości częściowo pod ich kontrolą, co może się wydawać trochę przerażające. Aby skonfigurować rozgrywkę z Copilotem, wystarczy przejść do menu ustawienia, wybrać opcję dostępność, a następnie kontroler. To tylko jedno z wielu narzędzi ułatwień dostępu, w jakie wyposażono konsolę Xbox Series S.
Lupa to naprawdę przydatne narzędzie, które możemy w każdej chwili włączyć na konsoli Xbox Series S i które pozwala na swobodne powiększanie obrazu na ekranie. Aby z niego skorzystać, wystarczy przytrzymać przycisk Xbox, aż kontroler zawibruje, a następnie nacisnąć przycisk podgląd. Bum! Załatwione! Wasze moce powiększania są teraz nieograniczone. Możecie powiększyć wszystko, co znajduje się przed waszymi oczami. Już nigdy więcej nie będziecie musieli wytężać wzroku, próbując przeczytać źle umieszczone okno dialogowe lub napisany maczkiem opis przedmiotu. Jesteście Bogiem, który sprawia, że małe rzeczy stają się mniej małe, a oślepieni waszym blaskiem mieszkańcy królestwa będą chylić czoła przed waszym majestatem. Oczywiście lupa nie ułatwi wam trafienia headshotów w Warzone, bo do tego nie służy, ale jeśli chcecie pomóc swoim oczom i przebrnąć przez gry z dużą ilością tekstu bez wizyty u okulisty, to lupa sprawdzi się tu doskonale.
Niezależnie czy chodzi o to, w jakie gry chcecie grać, gdzie chcecie w nie grać, jak chcecie je przechowywać, czy o cokolwiek innego, Xbox Series S daje Wam pełną kontrolę. Dlaczego więc nie poczuć się jak w domu? Od pierwszego uruchomienia konsoli ekran główny i przewodnik Series S mają elegancki i prosty wygląd, który sprawia, że naprawdę łatwo jest przeskakiwać między różnymi aplikacjami i grami. Ale wystarczy nacisnąć przycisk podgląd podczas przeglądania go, a waszym oczom ukaże się bogactwo opcji, które pozwolą wam dostosować ekran do własnych preferencji, wysuwając na pierwszy plan wszystkie ulubione rzeczy i sprawiając, że całość będzie wyglądać dokładnie tak, jak chcecie.
Możecie też zmieniać tło, żeby zapewnić sobie odpowiedni nastrój za każdym razem, gdy zasiądziecie do grania, a wybór dynamicznego tła naprawdę doda całości blasku. Tylko nie dajcie się tak zahipnotyzować, że zupełnie zapomnicie o graniu, ok? Od elektronicznego plumkania w pierwszych grach wideo po bogate ścieżki dźwiękowe, którymi cieszymy się dzisiaj, dźwięk zawsze był niezwykle ważnym elementem naszych doświadczeń z grami. Jeśli jednak jesteście prawdziwymi koneserami wysokiej jakości dźwięku, to wiadomość, że konsola Xbox Series S jest w pełni kompatybilna z systemem Dolby Atmos, będzie muzyką dla waszych uszu. Dzięki technologii dźwięku przestrzennego Dolby Atmos pozwala w pełni zanurzyć się w dźwiękach z gier. Niezależnie od tego, czy nasłuchujecie kroków przeciwnika w Halo Infinite, czy po prostu chłoniecie wspaniałą muzykę w Ori and the Will of the Wisps, Dolby Atmos sprawia, że doznania są jeszcze głębsze. A do tego Xbox oferuje teraz szereg wysokiej jakości zestawów słuchawkowych, dzięki którym można się w pełni pogrążyć w świecie gry bez ryzyka obudzenia pozostałych domowników. Wsłuchiwanie się w złowrogie szepty w Hellblade: Senua's Sacrifice w samym środku nocy z bezprzewodowym zestawem słuchawkowym Xbox lub Bang and Olufsen na głowie to jedyne w swoim rodzaju przeżycie, choć zdecydowanie nie dla osób o słabym sercu. A ponieważ Hellblade dwa pojawi się już wkrótce, będzie jeszcze więcej okazji dla Xboxa Series S, by zaprezentować swoje dźwiękowe możliwości. Xbox Series S kryje pod obudową o wiele więcej niż można by przypuszczać, patrząc na jego kompaktową budowę. Nie tylko dostarcza w pełni next-genowych wrażeń w grach, ale oddaje też w wasze ręce kontrolę nad tym, na czym będą się one skupiać. Na pewno znajdziemy więcej rzeczy, które można pokochać w tej konsoli w nadchodzących tygodniach i miesiącach, więc upewnijcie się, że subskrybujecie nasz kanał i dajcie łapkę w górę, jeżeli podobał wam się ten materiał. A tymczasem trzymajcie się ciepło, cześć!